Dzień dobry. Nazywam się John Pastor, a prywatnie Jacek. Chciałbym się, moi drodzy, podzielić dzisiaj z wami tym, co przez tydzień narosło we mnie, że tak powiem. I wierzę, że wszystko to, co dzisiaj powiem, zbuduje nas wszystkich i doda następną cegiełkę, czy też postawi naszą nogę na następnym szczebelku drabiny do naszego Ojca, do naszego prawdziwego domu. I chciałbym dzisiaj jakby kontynuować pewien temat, który jest no ostatnio bardzo, może nie modny, może to nie to słowo, ale temat, który jakby jest na ustach wszystkich, w sercach wszystkich. Mówię wszystkich, bo niektórzy udają, że go nie ma, a inni oficjalnie o tym mówią. Ten temat to strach. Ja już o tym mówiłem, ale to jest jedno czy dwa spotkanie kilkunastominutowe, to jest za krótko, aby o tym powiedzieć, aby się tym podzielić. Oczywiście wy zrobicie z tym, co chcecie. To są moje spostrzeżenia i proszę o to, abyście spędzili ze mną te pół godzinki. Czy takie pytanie mam do was? Czy są w życiu przypadki? Bo często my ludzie mówimy, traf tak chciał, akurat go spotkałem, albo przypadkowo skierowałem się w tamtym kierunku. I tutaj powtórzę pytanie, czy wierzysz w to, że to jest przypadek? Bo ja nie. Uważam, że w naszym życiu nie ma przypadków. Od czasu, kiedy zacząłem studiować tak naprawdę konkretnie, głęboko instrukcję Boga do nas, zwaną Biblią czy Pismem Świętym, Kiedy zacząłem kopać w tym, szukać, także w innych księgach, kiedy wreszcie napisałem tę książkę Antychryst odsłania swą twarz, to zobaczyłem tam, i to opisałem zresztą, zobaczyłem w tych księgach, szczególnie w Biblii, ale także w innych, wiecie, w księdze Henocha, o której ostatnio mówiłem, czy w Koranie nawet, w innych księgach, w podaniach, w mitach, w legendach. Nie uważam, że mity, legendy i podania ludowe są tylko baśniami czy bajkami. Nie uważam tak. Uważam, że w każdej z tych spraw jest także w każdej z tych rzeczy jest część prawdy. W każdej z tych spraw, które są tam opisane, jest część prawdy z tych dziejów, z tych historii. I doszłem do takiego wniosku, że tam w Edenie, kiedy podstępnie zostaliśmy zwabieni, kiedy podstępnie została nam przedstawiona wspaniała wizja świata, wspanialsza niż tą, którą zaplanował dla nas nasz Ojciec, Stwórca, to tam naiwnie, będąc istotami, które nie znają kłamstwa, naiwnie zgodziliśmy się i przyjęliśmy pewne warunki. W momencie, kiedy żeśmy je przyjęli i Ewa wraz z Adamem zjedli przysłowiowe jabłko, to tam zostaliśmy również zaprogramowani, a właściwie przeprogramowani z istot w pełni Bożych na istoty, które zostało w nich zakodowane jedna rzecz. Jedna rzecz. Walka. Walka o wszystko. To się stało jakby numer jeden na naszej ziemi. Celem głównym jest walka, zdobywanie jak największej liczby pieniędzy, jak największej sumy pieniężnej, jak najwięcej ziemi, jak najwięcej informacji, edukacji. Wszystkiego jak najwięcej, żebyś był pierwszy, żebyś był najlepszy, żebyś był najwyżej, żebyś miał pod sobą ludzi, żebyś rządził. A jeżeli się uda, to połknął sąsiada. Mówię o krajach, o sama nazwa kraj, prawda? Zostaliśmy pokrojeni po to, żebyśmy mogli się kłócić, żebyśmy mogli walczyć ze sobą. Gdy byliśmy całością, nie pasowało. Musieliśmy zostać pokrajani całkowicie. Są kraje. Walka, walka, jeszcze raz walka. Brutalnie i po chamsku okłamano nas, przeprogramowano, a teraz jesteśmy dojeni jak bydło. Dojeni jak bydło. Stworzono z nas trzodę. Ja ciągle mówię o my i oni. Oni i my. Musicie sobie to uświadomić. Jeżeli nie macie tego podziału w sobie i idziecie sobie tak, jak walec jedzie po asfalcie, no to trudno, to będziecie się bać, będziecie panikować, będziecie obawy, lęki mieć. Co to będzie, jak to będzie. Czytam ostatnio na wielu forach internetowych, w wielu grupach. Czytam, ojej, ojej, i to przebudzeniowych grupach. A tam 95% ludzi emanuje strachem, ogromnym strachem. I o to właśnie chodzi tym, którzy nas przeprogramowali, czy też zaprogramowali. Mamy wytwarzać, generować strach. Ja już to mówiłem. Oni odcięli się od Boga. To była ich własna wola, którą Bóg szanuje w całym wszechświecie. Ich własna, nieprzymuszona wola. Oni się odcięli od Boga, nie chcieli mieć z nim nic wspólnego. Ale odcięli się również od Jego energii. Wszystko dookoła, co widzicie, to energia. Czerpana, ale także oddawana, wytwarzana. Wszystko jest energią. I ta energia, ta Boża energia, która nasyca wszystko, została na ich prośbę od nich odcięta. No ale oni chcą przecież dalej być, bytować, istnieć. Bo by się rozpłynęli w nicość. No ale żeby istnieć, muszą mieć tą energię. No więc wymyślili sobie plan paskudny i perfidny. Okłamali nas, zniewolili, a teraz czerpią z nas energię. Ale oni mogą czerpać jedynie energię negatywną. Ta energia pozytywna, która jest jakby Podstawą naszego istnienia. My wytwarzamy energię działającą na innych, na rośliny, na wszystko dookoła. Tą pozytywną. Budujemy ten wszechświat tak, jak Bóg zbudował. Tak samo i my naszą energią budujemy wszystko to, co dookoła. Budujemy lepsze jutro. Budujemy z naszych myśli. Powstają myślokształty i z nich budujemy wszystko. Mamy tą samą moc, którą ma Bóg. Tutaj w tej instrukcji Bożej jest napisane, że tylko, przeczytajcie sobie Psalm 8. Tylko niewiele mniejszymi jesteśmy od Boga, od Stwórcy. Także co tu dodać, co tu ująć. Ale to jest wszystko robione po to, abyś o tym nie myślał, nie wiedział. Abyś totalnie myślał tylko o tym wyścigu, o tej walce. A zarazem ufał w to, co oni mówią. Wszystkie te rzeczy, które aplikują nam, szczególnie od 2,5 roku, to są kłamstwa. To są kłamstwa systemu, który pozornie wydaje się ochraniać. Myśli o ochronie człowieka, o jego lepszym bycie, o jego zdrowiu, o jego szczęściu. Nieprawda. To jest wszystko to po to, abyś się bał, abyś był dawcą negatywnej energii, jak najbardziej negatywnej, czyli strachu, obawy, lęku, a nawet nienawiści, frustracji. My im pokażemy, to teraz my pójdziemy, ja tutaj, a tak, teraz będzie dopiero. Nie. Nie tędy droga. Wszystko to jest dla nich budulec. Wszystko. Naszym zadaniem jest myślenie pozytywne. Jezus nas o tym nauczał. Ten, który przyszedł. Ten, który został posłany do nas. On nas nauczał, co mamy czynić, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, ale też co mamy czynić, jak mamy się zachowywać. Nie odpowiadaj złem na złe, nienawiścią na nienawiść, tylko dobrem i miłością. Ja wiem, że to jest trudne, ale zajrzyjcie w głąb siebie, zajrzyjcie do swojego serca i zobaczcie, kim naprawdę jesteście. I zobaczycie, że to wtedy nie jest trudne. Jeżeli dowiecie się, że jesteście miłością, że jesteście częścią Boga, że tutaj mieszka Bóg. Oczywiście wy musicie się na to zgodzić, musicie Go zaprosić. Oto stoję u twoich drzwi i kołaczę. Wpuść mnie. Jest napisane w Słowie Bożym. A zjem z tobą kolację. A napiję się z tobą kawy. Piliście dzisiaj swoją kawę z ojcem? Zapraszam. Polecam. Propaguję. <laughs> Promuję.
Pijcie kawę z ojcem, porozmawiajcie z nim. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Wpuść go, nie bój się. On nie jest tym złodziejem, mordercą i kłamcą, którym jest książę tego świata i wszyscy ci, którzy mu służą. Dlatego nie wierz im, a uwierz temu, z którym wypijasz kawę poranną, z twoim ojcem, Stwórcą. To jest miłość i ty jesteś miłością. On jest twój, a ty jesteś jego. Oni wszystko wymyślili, żebyś myślał inaczej. Wymyślili religię, wymyślili politykę, wymyślili kasiorę. Pieniądz rządzi światem, się mówi. Ale tak naprawdę to światem rządzi książę tego świata, Belzebub. Uzmysłów sobie to i zobacz, że to jest prawda. Ale wiecie co? Ostatnio mam takie wrażenie, że ostatnio wzrosło, że tak powiem po ludzku, zapotrzebowanie na tą negatywną energię. Od 2 lat, właściwie to już 2,5, jesteśmy tak ciśnięci, takie wielkie próby są wygenerowania z nas jeszcze większego strachu, że to już, no nie powiem, że wydaje się śmieszne, bo to jest tragiczne, ale że po prostu aż to zaczyna być chyba widoczne nawet dla ludzi, którzy się nie przebudzili jeszcze. Bo to, co się wyrabia teraz, to po prostu to jest jakiś obłęd. No i tyle fałszywych informacji, wiecie, ja już nie ujmuję nic tragedii ludzkim, którzy cierpią na wojnach, cierpią na różnych zarazach, na tym wszystkim naprawdę umierają, są okaleczani, są pozbawiani po prostu firm, a w czasie wojny i większych rzeczy, i domostw, wszystkiego. Ale tyle kłamstwa, co się też wlewa w to, to po prostu jest obłęd. No otwórzcie sobie jakieś inne media niż te mainstreamowe, niż te oficjalne i zobaczycie, że druga strona podaje znowu niesamowite rzeczy i niesamowite zdjęcia, które na przykład gdzieś tam jest zdjęcie z Libii, jakichś ruin bloku, a tymczasem podają, że to jest blok z miasta naszego wschodniego sąsiada. No po co takie rzeczy? Przecież wiadomo, że tam jest wojna, wiadomo, że tego pokażcie prawdę, a nie pokazują jakiś libijski blok sprzed, nie wiem, 11 lat. Potem pokazują jakieś walki uliczne, okazuje się, że to walki w Bejrucie tam 20 lat temu. A nie znowuż w mieście naszego sąsiada. Potem znowuż pokazują jakieś tłumy ludzi, uchodźców, a to się okazuje, że te tłumy są zupełnie skąd indziej. Jakaś kobieta poraniona, a się okazuje, że to był wybuch gazu gdzieś tam w Chinach i ta kobieta była naprawdę poraniona razem ze swoim... Ludzie, Po co takie kłamstwa? Ale ja wiem po co. Po to, żeby generować strach i tą tragedię, która teraz jest, rozgrywa się na naszych oczach i ta poprzednia, która była, wygenerować do tego stopnia, żebyście się bali tak, że ojej, co teraz będzie. Dlatego tyle pytań jest na forach różnych grup przebudzeniowych. Co to się teraz stanie? Co oni nam aplikują? Co oni nam szykują? Ja wam powiem jedno. Szykują nam jeszcze potężniejszą rzecz. Jeszcze bardziej, która według nich ma wygenerować strach, bo wzrosło zapotrzebowanie. Dlatego to, że przyjdą z następną rzeczą, to jest pewne. Ale my nie dajmy się, bo to już jest ich końcówka. I dlatego nie dajmy się temu, co próbują nam wmówić, co próbują nas zrobić. My jesteśmy silniejsi od nich. Tylko trochę różnimy się, tylko trochę niżej jesteśmy od Stwórcy. Dlatego, że jesteśmy Stwórcą wewnątrz. Jesteśmy Jego cząstką. To tak, jakby On rozdzielił się na 7 miliardów ponad cząstek i my jesteśmy każdą z tych cząstek. Nie chcą ci, którzy rządzą tym światem, nie chcą, abyś o tym wiedział, że jesteś duchem, masz ducha, jesteś nieśmiertelny, masz własną wolną wolę. Tego się trzymaj. To jest niepisane prawo wszechświata, tak duchowego, jak i fizycznego. Wszystkich wszechświatów, które stworzył Bóg. Wszystkich. To jest niepisane Jego prawo. Ktokolwiek je złamie, ponosi wielkie konsekwencje. Oni o tym wiedzą. Ci, którzy rządzą, my i oni, pamiętajcie ten podział. Oni o tym wiedzą. Jeżeli użyjesz swojej wolnej woli, powiesz nie, ja mam inną wizję, chcę być z innymi ludźmi, chcę widzieć świat zupełnie inaczej, wówczas oni są przegrani. Wytwarzaj tą energię, wytwarzaj wspaniałą energię swoją, którą masz daną ci od Boga. Wytwarzaj ją i ty ją wytwarzasz, ale przetwarzaj ją na ten pozytywy, nie na negatywy. Przestań się bać i myśl, kreuj. Mamy moc kreacji, więc kreuj. Kreuj o przyszłym swoim domu, o przyszłych swoich przyjaciołach, o otoczeniu, co będziesz robił, jakie masz plany. Co będziesz robił w tym nowym świecie, kiedy nastanie nowa ziemia. <clears throat> Kiedy dostaniesz nowe ciało młode. Kiedy wrócimy do Boga, a na tronie zasiądzie ten, o którym mówi Słowo, o którym Bóg przepowiedział. Wszystko się zgadza, wszystko punkt po punkcie w Biblii, to dlaczego to się ma nie wydarzyć? Tam się wydarza wszystko po kolei. Przeczytajcie sobie dokładniej Słowo Boże. Wydarza się wszystko po kolei, tak jak miało być. Dlatego On zasiądzie na tronie. Co wówczas chcesz robić? Myślisz o tym? Czy tylko myślisz jak ojej, co to będzie, a tego, a trzeba teraz zorganizować się, a trzeba jakieś jedzenie, jakieś to, może jakaś firma, może, bo przecież mówią, że zamkną naszą firmę. Gdzie tutaj jeszcze się...
Cały czas będziesz o tym myślał i nakręcał się? Myśl już o przyszłości. Ja nie mówię, żeby tutaj się, wiesz, nic nie wiedzieć. Nie, właśnie wiedzieć trzeba jak najwięcej. Ale nie nakręcać się. Nie stwarzać w sobie, a poprzez siebie i na innych nie kreować negatywnej energii, ale pozytywną. Niech w tobie widzą Jezusa. Czy On kiedyś, jak czytacie Ewangelię, czy widzieliście, żeby On się denerwował, czy żeby jedynie co się zdenerwował na kapłanów, którzy przemienili wiarę w religię i tam zaczął ich nieźle bewsztać. Ale tak poza tym to on naprawdę był okazicielem, nie wiem, oazą spokoju, siłą spokoju, zrozumienia, miłości. On to okazywał. Bądźmy nim. Bądźmy tacy jak on. Pokazujmy innym, że nie boimy się i pocieszajmy innych. Nie krytykujmy. Jeżeli ktoś się boi, nie krytykujmy go. Jeżeli ktoś dał się ugryźć szczypiornicy, nie krytykujmy go. Taka była jego decyzja. Módlmy się o to, żeby nic mu się nie stało. Módlmy się o to, żeby nie wpadł w te tryby. Módlmy się o tych, którzy nie wiedzą, nie chcą się przebudzić albo jeszcze się nie przebudzili. Przebudziłeś się wspaniale, ale nie krytykuj. A tym bardziej nie okazuj. Przebudziłeś się, a dalej okazujesz strach. No to co to za przebudzenie? Jeżeli się przebudziłeś, to zacząłeś wiedzieć, kim jesteś. To jest przebudzenie. Kim jestem, po co tu przyszedłem, jakie jest moje zadanie. Dlaczego Bóg obudził mnie? Bo wszystko, co się dzieje, dzieje się jakby od Niego i ty jakby wysłałeś pierwszy sygnał, że pragniesz się obudzić, a On już doprowadził do tego, że zaczynasz się budzić. Dojrzał ten twój sygnał i na twoim kontrolnym ekranie, gdzie leżałeś podłączony, a tam było pi, że umarłeś, nagle zaczęło pip, pip, pip i on to dojrzał. I on cię teraz zaczyna budzić. Zawsze powtarzam. Przyjmij Jezusa Chrystusa do serca. Przyjmij Go. On kołacze. Otwórz Mu te drzwi. Przyjmij Go, nie bój się. On cię nie okłamie, On cię nie oszuka, On cię nie wykorzysta. A raczej ta druga strona to uczyni. Odetnij się od tej drugiej strony swoim postępowaniem. Niech inni zobaczą. Bądź dla innych wzorem, że się nie boisz, że wiesz, kim jesteś, że Nie dasz się, bo nikt ci nie może nic zrobić. Jesteś silniejszy od tych, którzy rządzą tym wszechświatem. Oni mają tę przewagę, już mówiłem, bo ich nie widać i wiedzą, kim są. Ale boją się tego, abyś ty się nie dowiedział, kim jesteś. I dlatego, budząc się, czytając głównie tę księgę, ale też kilka innych mądrych, dowiesz się, kim jesteś. Przeczytaj także tą książkę. Zamysły demonów. Tutaj wszystko jest. Co mają w swoich poronionych, urojonych, nie wiem jak to nazwać, mózgach. Co zamyślają? To jest to, co oni zamyślają. To jest demoniczne i straszne. To jest wręcz nierealne, ale to się realizuje wówczas, kiedy my wierzymy, że oni mówią prawdę. A więc przestańmy im wierzyć. Przestańcie wierzyć systemowi. Uwierzcie, że pokazują wam bzdury, otoczyli nas Matrixem i róbmy dziury w tym Matrixie. Im więcej pozytywnych energii, tym więcej dziur, których oni już nie dadzą rady załapać. Ten chaos jest po to, aby uzyskać negatywną energię 7 miliardów, ponad 7 miliardów istot ludzkich. Wiecie, jaka to jest moc, jaki to jest power dla nich? Ale nie, te 7 miliardów przetwórzmy w drugą stronę. Jaka to jest moc, jaki to jest power. Oni wiedzą o tym. I ty już wiesz o tym też. Ucz o tym innych. Mów innym o tym. Dziel się z tym innymi. Jest coraz więcej grup, które chcą tego słuchać, które chcą też dzielić się, które chcą mówić o tym. Łącz się z takimi ludźmi. Szukaj ich. Szukaj chrześcijan. Szukaj ludzi, którzy nie wstydzą się mówić o Jezusie, którzy nie wstydzą się mówić o przebudzeniu i nie wstydzą się mówić o demonie, którzy mówią o tym świadomie i którzy wiedzą, o czym mówią. Szukaj takich ludzi i im nas więcej, tym jest moc większa. Nie kreujmy zła, kreujmy dobro. I to tyle, kochani, na dzisiaj. Może zakończę jeszcze tylko tym, co powiedział tutaj Jezus. A powiedział fajną rzecz do Piotra. Powiedział coś takiego.
Bo Piotr wyszedł z łodzi i szedł po wodzie. I przyszedł do Jezusa, a widząc wichurę, zląkł się i gdy zaczął tonąć, zawołał, mówiąc: Panie, ratuj mnie. A Jezus zaraz wyciągnął rękę, uchwycił go i rzekł mu: O małowierny, czemu zwątpiłeś? Do iluż z nas można by powiedzieć: o małowierny, czemu zwątpiłeś? Czemu zwątpiłeś w to, że masz tą ogromną moc? Czemu zwątpiłeś w Ojca, który tylko czeka, żebyś mu zrobił kawy i żebyś z nim o tym wszystkim porozmawiał? Czemu zwątpiłeś w Jezusa Chrystusa i nie otwierasz mu tutaj swojego serca, a on kołacze. Otwórz. Czemu zwątpiłeś? Jesteś tylko troszkę mniejszym od Boga. Tylko troszkę. Więc nie wątpij, tylko zwalcz zło dobrem i miłością. Nie zwalczaj zła złem, a nienawiści nienawiścią. Tylko miłością i dobrem. To jest takie przesłanie moje, a właściwie przesłanie Boże do nas wszystkich. Miłością jesteśmy i miłością walczmy. Ona pokonuje wszystko. Mamy do dyspozycji wolną wolę, którą dał nam Ojciec i która jest niezniszczalna. Bądźcie dobrej myśli od teraz. Nie bójcie się i kreujcie świetlaną, pozytywną przyszłość. Kreujcie to, co chcecie, aby było. Kreujcie to również, co chcecie, aby nie było, aby się skończyło. Świat bez wojen, miłość między ludźmi. Wspaniała przyroda wokół nas. Kreujmy to. Kreujmy to, a to się stanie. Tym, kochani, was dzisiaj pożegnam i błogosławię wam wszystkim. Niech was Pan błogosławi, was i wasze rodziny. Niech wam błogosławi Pan w tym, co robicie w waszych pracach, w waszych zamysłach, zamierzeniach. Niech wam Pan błogosławi w wytwarzaniu w sobie tej, a właściwie w przypominaniu sobie <laughs> o tym, że jesteśmy miłością. Dawajmy ją innym. Dawajmy ją ludziom, ale dawajmy ją też zwierzętom, dawajmy ją naturze, przyrodzie. Wszystko nam to odpłaci, bo jesteśmy jednym. Tak nas stworzył Bóg, Stwórca. Jesteśmy energią i tą pozytywną energię używajmy tak, jak to zostało zamierzone przez Stwórcę naszego Ojca, przez miłość. Trzymajcie się, kochani. Z Bogiem.